How far we come now, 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 now. There's beauty in the unity we found. I'm ready, I'm ready. We still got a long way, but look how far.
Jakże miło przywitać Państwa i zaprosić na ten mecz Mistrzostw Świata. Witają Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski. Fantastyczna atmosfera na trybunach. Mamy nadzieję, że piłkarze stworzą tu dziś widowisko, które zapamiętamy na długie lata.
W dzisiejszym spotkaniu Iran zagra przeciwko Hiszpanii. Najbardziej utytułowane to reprezentacja Brazylii, Kanarinhos triumfowali już pięciokrotnie, a także Włosi i Niemcy z czterema pucharami na koncie.
Ponadto Brazylijczycy są jedynym krajem, który wystąpił na wszystkich turniejach. Broniący w tym roku tytułu Niemcy mają na swoim koncie o dwa występy mniej.
Chociaż stadion Kazań Arena został oddany do użytku szóstego lipca dwa tysiące trzynastego roku, to ze względu na zły stan murawy Rubin pierwszy mecz rozegrał tu dopiero półtora roku później.
Co ciekawe, stadion może się pochwalić największym zewnętrznym ekranem na świecie, a zimą otwiera się tu największe lodowisko w regionie.
Na Państwa ekranach dzisiejszy skład Iranu. Zagrają dzisiaj w ustawieniu cztery pięć jeden z linią pomocy nieco przesuniętą do przodu.
A dzięki dwóm operującym bliżej bramki pomocnikom, wysunięty napastnik nie będzie musiał jedynie walczyć w powietrzu lub zastawiać się plecami do bramki, żeby przyjąć piłkę i odegrać.
Thank you. Enjoy the game.
A to skład reprezentacji Hiszpanii na dzisiejszy mecz. Widzimy ich ustawienie cztery trzy trzy z tradycyjnymi skrzydłowymi ustawionymi dość wysoko.
Tak, spodziewam się, że środkowy napastnik będzie stanowił oś ataku. Będzie miał za zadanie przyjąć piłkę, utrzymać ją przy nodze, dopóki nie otrzyma wsparcia. Wtedy uruchomi któregoś ze skrzydłowych i sam wbiegnie w okolice piątego metra.
Zaczęliśmy grę! Po pierwszym spotkaniu zawodnicy już doskonale wiedzą, na co ich stać, co było dobrze, a co trzeba poprawić.
Drugi mecz zawsze jest kluczowy, tu nie ma miejsca na błędy.
Dobrze udało się przeciąć to podanie. Ładnie wymieniają podania. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Ma trochę miejsca na strzał. I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Szybko zaczęli kanonadę. Zastanawiam się, czy równie szybko padną kolejne gole, czy raczej opadną emocje i siądzie tempo tego pojedynku.
Chciałbym tę powtórkę zobaczyć z innego ujęcia, bo wyglądało, że piłka wyjdzie w aut.
Też miałem takie wrażenie, ale ostatecznie odbiła się od słupka i mamy bramkę.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. jeden do zera. Czy będzie więcej bramek w tym spotkaniu? Zobaczymy. Thiago. Zobaczmy, Hiszpania atakuje. Piłka nie znajdzie drogi do bramki, strzał zablokowany. Hiszpanie rozpoczną grę od rzutu rożnego. Wrzutka w pole karne. Sergio Ramos! Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Mają teraz trochę miejsca. David Silva. Sergio Busquets. Thiago Alcantara. Thiago Alcantara w tempo. Wybronił ten strzał, ale piłka nadal na boisku. Przy piłce nadal Iniesta. Ach, jak niewiele brakowało. Dobra decyzja.
Troszkę celniej i byłaby bramka wyrównująca, ale to był dobry sygnał. Warto tu jeszcze powalczyć o remis.
Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. To ciekawe, bo różnie plotą się losy piłkarskie. Ładnie gra do przodu Isco. No już blisko pole karne. David Silva, do niego piłka. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Niestety, stracił piłkę. No chyba nie sądził, że zdobędzie bramkę z tak daleka. Strzał na wiwat, niepotrzebny, nieprzemyślany.
Nie mam pojęcia, po co to zrobił.
Masud Szodżaj.
Od linii bocznej rozpoczną Hiszpanie. Thiago. Carvajal. Wrzutka do Iniesty. Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Diego Costa. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Masud Szodżaj. Isco. Nacho Monreal. Diego Costa. Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi. Alireza. Thiago. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Robi się niebezpiecznie. Świetnie przejął. Dojdzie chyba do tego prostopadłego podania. Ajajaj, tuż obok słupka.
Należą się pochwały za strzał, tu naprawdę niewiele zabrakło, niewiele tu jego winy.
Sergio Ramos. Znakomita, dobra okazja. Pięknie wybronił to De Gea. Piłka poza linią końcową i rzut rożny. Piłka dośrodkowana z rogu. De Gea. Sędzia odgwizdał faul i pytanie, co zrobi dalej? Sergio Busquets. Diego Costa. Już blisko pola karnego. Spalony. Zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki. Szkoda, mogło być groźnie. Diego Costa. Hiszpania w ofensywie. Zatrzymany atak.
Alireza. Sergio Busquets. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Andres Iniesta. No i znowu są przy piłce. Ważne przejęcie.
Referee has indicated there will be a minimum of three minutes added time.
Dobrze udało się przeciąć to podanie. No, może być groźnie. Dobrze przesuwa się z piłką. Oddaje strzał. Kiepski strzał. Pomysł może i nie najgorszy, ale wykonanie nie za bardzo.
Złe ułożenie ciała przy uderzeniu. Miał wyjść taki mierzony, kąśliwy strzał, ale to się nie mogło udać. No i się nie udało.
Mecz nie układa się po ich myśli. Na przerwę to rywale schodzą, prowadzą. Rozpoczęli drugą połowę tego mundialowego pojedynku.
W pierwszej oglądaliśmy sporo ciekawej gry, oby druga była jeszcze lepsza.
Alireza może teraz wykorzystać lukę na skrzydle. Obrońca znakomicie zablokował dośrodkowanie. Dobrze teraz obrońcy powstrzymali. Carvajal. David Silva. Bardzo dobra, solidna gra w pierwszej połowie w jego wykonaniu.
To był dobry występ do przerwy. Jego bramka pozwoliła drużynie objąć prowadzenie, które potem udało się utrzymać do przerwy.
Niecelne podanie Iniesty. Masud Szodżaj. No już blisko pole karne. Trochę się zbliżył do pola karnego. Dogrywa nieco za siebie. I będą rozpoczynali z rzutu rożnego. No i będzie zmiana. Dośrodkowanie z rożnego w szesnastkę. Ach, zupełnie mu nie wyszła ta główka.
Teraz patrzy i pewnie się zastanawia, jak to się stało. Źle obliczył lot piłki albo ruch głową, albo jedno i drugie.
Przyjęcie zrobiło się groźnie. Blisko pole karne, może strzelać. Thiago. Nieudane podanie Alcantary.
Carvajal. Thiago. Piłka trafia na skrzydło do Davida Silvy. Wrzucił piłkę. Znakomicie wypiąstkował teraz piłkę w pole. Sergio Ramos. To już końcówka spotkania. Oni wciąż prowadzą. Piękne, prostopadłe podanie od Davida Silvy. Zaraz możemy mieć remis. Piłka przekroczyła linię końcową i będziemy mieli aut bramkowy. Ma za sobą naprawdę dobry mecz. Teraz trener daje mu odpocząć. Od rzutu z autu rozpoczną grę. Może uderzać na bramkę. Dobrze, ależ mu teraz wyjął tę piłkę. No, zastanawia się, czy nie strzelać. No, musi uważać. Sędzia przerywa grę. Czy będzie kartka? Tak, jest żółta kartka za tę nieładną interwencję.
Jeśli chce dokończyć ten mecz, musi bardziej uważać.
David Silva. I mamy rzut rożny dla Hiszpanii.
Substitution for Spain. Coming off the pitch, number nineteen, Diego Costa.
Pojedyncza zmiana, zastrzyk świeżej krwi. To powinno przynieść efekty, bo przecież przegrywają.
To be replaced by number seventeen, Iago Aspas.
Dośrodkowanie świetnie piąstkuje.
Bramkarz spisuje się dziś naprawdę znakomicie. Trudno będzie go pokonać.
Pomimo faulu sędzia pokazuje, żeby grać dalej.
Ciekawe, co wyniknie z tego przywileju korzyści.
Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Do końca regulaminowego czasu gry jeszcze kwadrans. Carvajal. Dobra pozycja do oddania strzału. Ryzykował, ale pewnie odebrał.
Andres Iniesta. Już blisko pola karnego. Nacho Monreal. Isco. Centra w pole karne. Gol! Tak, tak, proszę Państwa. To wyrównująca bramka w samej końcówce. Wyrównanie w samej końcówce meczu należało się im za ambicje.
Wynik raczej już nie ulegnie zmianie, ale trzeba uważać i utrzymać koncentrację do końca spotkania, bo bramka potrafi wpaść i w ostatniej sekundzie. Trener jest naprawdę wściekły z tej utraty prowadzenia.
I mamy wyrównanie w tym meczu jeden jeden.
Goal for the visitors, number ten, Thiago.
Do końca meczu siedem minut. Robi się niebezpiecznie. Iago Aspas. Zostawił za sobą trochę boiska. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Trochę się zbliżył do pola karnego. Ależ zaprzepaścili okazję na strzelenie bramki, no ale brawa dla obrońców.
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
Rozpoczynają ostatnią akcję meczu. Kto wie, może ta akcja przyniesie im bramkę. Gdyby nie kontuzja, zapewne tej zmiany by jeszcze nie było. Koniec meczu. Remis. Czy jest on sprawiedliwy? Nie mnie to osądzać. Pomimo fatalnej pogody obie drużyny zagrały wyśmienicie.
Górą był zapał piłkarzy. Nie dali się przeciwnościom losu i pokazali, że profesjonalni gracze potrafią dać show nawet w takich warunkach.
To spotkanie może zdecydowanie zaliczyć do udanych. Solidna i pewna gra.
Może być z siebie zadowolony. Strzelił wyrównującą bramkę i dzięki temu zespół nie przegrał.
Ładnie wymieniają podanie.
I get it. You're sinking under. I'm holding out.